Witam, z tej strony Iwa. Dzisiaj bardzo nietypowy film. To będzie coś w rodzaju zabawy, drodzy widzowie. Sprawdzimy waszą wiedzę. A może sami ją sprawdzicie. Zadanie polega na tym, aby z filmu, który w tej chwili oglądacie, w komentarzu pod filmem wypisać minimum pięć gatunków ptaków, które są w tym filmie. Jeżeli Wam się to uda, wymienić minimum pięć gatunków, dopiszcie tam czas, w którym ten ptak występuje, czyli na przykład minuta dwadzieścia osiem i tam gatunek tego ptaka. Jeżeli uda Wam się wymienić te pięć sztuk, dostaniecie serduszko. To będzie takie wyróżnienie, ale i myślę świetna zabawa, sprawdzenie swojej wiedzy. Materiały zostały nagrane na przełomie roku, w sumie nawet chyba dwóch lat. To taki mój prywatny zbiór. A trochę interesuję się ptakami, ornitologią. To też fajne, fajny film dla osób, które lubią ptaki, lubią oglądać, poświęcają temu czas. Nagranie czasami materiału filmowego z udziałem ptaka jakiegokolwiek jest naprawdę czasami kosmicznie trudne. Kto nagrywał, kto zrobił zdjęcia, ten wie, że wcale nie jest to taka prosta sprawa i że bardzo często pojawiają się trudności w postaci pogody, w postaci zarośli, czujności ptaka, który odleci i czasami trzeba robić pięć razy podejście. Zapraszam Was wszystkich do zabawy. Zobaczymy, jak duża ilość z moich widzów interesuje się ptakami i w komentarzu możecie również napisać, czy tego typu zabawy Wam odpowiadają. Następny odcinek możemy zrobić ze zwierzakami. I osoby, które wymienią minimum pięć gatunków ptaków, dostaną takie wyróżnienie w postaci serduszka. Mam nadzieję, że film i zabawa Wam się spodoba. A z mojej strony to wszystko. Posłuchajcie sobie relaksującej muzyki i zapraszam do komentowania.